Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o zestawie glazurniczym marki Instar. Jest to seria narzędzi TYTANX, profesjonalne narzędzia polskiego producenta, wyprodukowane w Polsce, niejednokrotnie wytwarzane, składane ręcznie. Byłem na fabryce, pooglądałem sobie tam troszkę, bardzo mi się podoba tego typu fabryka, gdzie pracuje dużo ludzkich rąk. To mi się podoba. Fajnie, ludzie to składają, nie jest to produkcja wykonywana jakoś tam mega automatycznie, także to jest fajna, fajna rzecz. Dobra, zestaw, moi drodzy, zawiera niezbędne narzędzia, aby rozpocząć pracę glazurniczą albo wykonać remont DIY. Mianowicie, zestaw składa się z wiadra. Wiadro, moi drodzy, 22 litry, z fajnego tworzywa. Nie jest to bardzo ciężkie, ale czuć, że jest to konkretny produkt. Nie jest to jakoś mega lekkie. Elastyczna rękojeść, więc tutaj widać, że to tworzywo jest naprawdę na wysokim, fajnym poziomie. Wygodny uchwyt. Do tego mamy tutaj, moi drodzy, szybko demontowalne rolki. Rolki są karbowane, otwory podłużne i otwory okrągłe na przemian. Fajnie to wyżyma gąbkę, jest ok. Nie mam tutaj zastrzeżeń. Również kratka z pewnym oporem tutaj jest mocowana, więc też jak wylewałem wodę, ta kratka mi nie wypadała. Nie? Wylała się woda, przepłukałem wężem, I następna czysta woda została nalana i do roboty dalej. Kratka nie wypada, a miałem takie wiadro kiedyś, że ta kratka wylatywała, niby nic, no ale zawsze tam gdzieś jakieś mikro potknięcie, nie? Bo chcę coś szybko zrobić, a krateczka wyleciała na przykład na trawę czy na kamień. Dobra, kółka obrotowe, dwa koła są z hamulcem, hamulec działa poprawnie i fajnie, nie mam tutaj zastrzeżeń. Koła są podwójne, płynnie przejeżdża pomiędzy jakimiś tam miejscami, gdzie pracujemy. Na fugach też się nie zapadają te kółka, jest ok, jest ok, koła nie są gumowane, są plastikowe, ale fajnie, nie ma tutaj żadnych zastrzeżeń. Również koła płukam wężem, myję, bo one są zazwyczaj brudne, żeby ta fuga nie zasychała, no to staram się to wiadro przemywać, aczkolwiek nie szoruję go jakoś specjalnie, płukam wężem, tylko tyle, jeżeli chodzi o wiadro do fugowania. Dobra, gąbka czy paca z gąbką nacinana. Widać, że tutaj Kuba fugował na brązowo coś ostatnio. No tak, taka prawda, na brązowo się leciało. Paca jest fajnie wykonana, wygodna. Tutaj ten uchwyt taki dość ciekawy. Fajnie się tym pracuje, nie mam zastrzeżeń do tej pacy. Kielnia. Kielnia jest wyjątkowo ciekawym narzędziem z racji tego, że jest ona spawana tigiem. Tam jest te dwa elementy pomiędzy tym prętem a rączką, a częścią roboczą, tą blachą. To wszystko jest łączone tigiem. I to widać, że jest to dość konkretnie zespawane, fajnie wykonane. Lubię takie produkty. Takie proste narzędzia, ale zrobione, wiecie, z sercem. Widać, że tutaj ktoś się przyłożył do tego, że to nie jest zgrzane na szybko byle jak, tylko to człowiek musiał obspawać, nie? Fajnie. I to też nie robi robot, tylko robi to chłop. Zakładam, że chłop. Dobra. Mieszadło. Tutaj akurat w zestawie mamy mieszadło do farb, no ale jest to fajny przykład mieszadła wykonanego również ręcznie przez markę Instar. I oni mają tych mieszadeł bardzo dużo. Mam sporo tych mieszadeł na testy. Testuję, porównuję sobie. Są mieszadła, które będą wypychać do góry materiał, które zaciągają materiał. Są duże, małe, skręcane w połowie. Mamy przedłużki, adaptery itd. itp. Dużo tego wszystkiego w ofercie. Możecie tam pogrzebać, pogmerać po internetach, poszukać sobie mieszadła dla Was, być może do mieszalnika albo do fug jakieś specjalne chcecie, szukacie. Polski producent to robi. Instar to wykonuje. Paca, moi drodzy, silikonowa. O tyle fajna, że ma wymienny ten element silikonowy. Nie będę go zdejmował, bo to tam dość ciężko siedzi, ale są wymienne.
To mi się podoba. Oprócz tego, że jest wygodna, świetnie zrobiona, że czuć, że to jest konkretne takie narzędzie dla dużych chłopaków, że to nie jest jakiś mega leciutki produkt, który się tam wygina. Jest to fajnie zrobione. No to mamy wymienny element silikonowy. Tyle na temat tego prostego narzędzia. I teraz sobie może popatrzymy jeszcze troszkę na grzebień. Grzebień tutaj również ma grawer, tak jak ta kielnia laserowy. Informacja, że jest to linia tytanx, informacja, że mamy 3 lata gwarancji. Fajna blacha, takie konkretne, fajne narzędzie, ale przede wszystkim fajna tutaj jest rękojeść. Te ich gumowane rękojeści bardzo dobrze leżą w dłoni. I ja widzę, że oni dużą wagę przywiązują do tych rękojeści. Cały czas coś tam się dzieje w tym temacie. Cały czas. Odkąd tam się nawiązała współpraca między nami, odkąd się testują te rzeczy, to cały czas gdzieś tam się pojawiają tematy tych różnych udoskonaleń narzędzi i to jest fajne. Jeżeli pracujecie z wiadrem do fugowania w jakiś inny, dziwny sposób, nie tylko przy fugach, dajcie znać pod filmem, być może to będzie pomocne dla kogoś. Ja chętnie też poczytam. Czekam na Wasze komentarze odnośnie jakości produktów Instar. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się. Hej!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine.